Najlepsi z najlepszych policjanci pionu kryminalnego z całej Polski.
Zjechali do Piły. Każdy zespół składa się z 4 policjantów reprezentujących komendy powiatowe, rejonowe lub miejskie, wyselekcjonowane podczas rywalizacji wojewódzkich.
Drużyna jest czteroosobowa. W skład drużyny wchodzi policjant, który sprawuje nadzór nad pracą dochodzeniowo-śledczą, można by powiedzieć taki dowódca. Policjant dochodzeniowo-śledczy, policjant operacyjno-rozpoznawczy i technik kryminalistyki. I każdy ma do rozwiązania swoje zadania, do spełnienia swoją rolę.
Dziś rozpoczęli rywalizację od najtrudniejszego zadania. Mieli wytyczone stanowisko związane.
No na pewno z przestępstwem, być może na tle seksualnym. My jako eksperci też nie wiemy. Te ślady, no może pani redaktor 4 wymieniła, ale tych śladów może być 8, może być znacznie więcej. No, ślad nie zawsze jest widoczny okiem nieuzbrojonym. To są badania chemiczne, później badania genetyczne.
Nie mogą posługiwać się przy tym internetem. Mają do dyspozycji kodeks karny, ale bez komentarzy. Na co policjanci zawodnicy powinni zwracać uwagę podczas zabezpieczania śladów?
Czas to wróg oględzin, takie złote myśli mojego szefa z kryminalistyki kiedyś. Często powtarzał też mój szef, że w trakcie oględzin należy wyrzucić wręcz zegarek. I należy jeszcze pamiętać o tej zasadzie bezpośredniości, dokładności, zasadzie obiektywizmu, bo to są z reguły czynności, z reguły jednorazowe i niepowtarzalne.
Bo nie będzie powrotu do tych samych warunków. Ślady po czasie zostaną po prostu zadeptane. Służba kryminalna to specyficzna służba.
Trzeba również wykazać się dosyć sporym sprytem i też umysłem analitycznym, kiedy ustalamy przyczyny, przebieg danego zdarzenia, ale również staramy się wskazać, kto był sprawcą tego zdarzenia czy przestępstwa kryminalnego.
Kryminalnym przyglądał się też prokurator z Prokuratury Krajowej. Oceniał prawidłowe zabezpieczenie śladów tak, by były wartościowymi i niepodważalnymi dowodami w sprawie. Konkursowi patronuje komendant główny policji, a
Szkoła Policji w Pile już od 8 lat jest organizatorem tego konkursu, ponieważ tak naprawdę szkoła w Pile jest szkołą służby kryminalnej. Tutaj kształcimy w specjalizacjach kryminalnych funkcjonariuszy polskiej policji. Już od 1954 roku, czyli ponad 70 lat. I dlatego szkoła ma duże tradycje kryminalne.
w środę na funkcjonariuszy czekają testy wiedzy, a w czwartek rozstrzygnięcie i wręczenie nagród w ogólnopolskim konkursie Policjant Służby Kryminalnej roku 2025.